Witamy ponownie na kanale Husator. Jesteśmy przy Kayo K dwa. Jak przygotowujemy Kayo K dwa? Jakie czynności, jakie usługi wykonujemy w tej cenie? Już trzysta pięćdziesiąt złotych od pierwszego marca mieliście pokazane. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A dzisiaj pokażę Wam bardzo ciekawą usługę, którą świadczymy osobom, które są naprawdę początkującym, a chcą sobie kupić motocykl Kayo K dwa, między innymi o pojemności dwieście pięćdziesiąt, ale szczególnie rodzice boją się, żeby dzieci nie otwierały tego gazu do końca. Więc jest sposób na zablokowanie em, gazu, bo to blokowanie gazu, na tym to polega. Em, I teraz chciałbym Wam pokazać, jak my to robimy, na jakim materiałach i później finalnie pokażemy, jak ograniczyliśmy zakres, e, manetki. Zapraszam do oglądania. I zobaczcie, tak wygląda jakby nasza przepustnica. I teraz Wam pokażemy, jak to działa w środku, bo też nie każdy może to sobie zobaczyć. Więc co, pokaż, jak się otwiera przepustnica po odkręceniu gazu. I to jest jakby otwarcie sto procent przepustnicy, czyli mamy na gazie praktycznie maks otwarcia i dzięki temu mamy maksymalną moc. A teraz będziemy montować blokadę. Po zamontowaniu naszej blokady zobaczcie, jak tutaj w przepustnicy to działa i po odkręceniu tutaj manetki gazu przepustnica otwiera nam się do połowy, przez co nie możemy osiągnąć jakby w maksymalnej mocy i tutaj jest to na pewno bezpieczne, tak jak powiedziałem, szczególnie dla osób początkujących. Taką blokadę na życzenie szczególnie rodziców możemy ściągnąć przy przeglądzie gwarancyjnym po pięciu, dziesięciu bądź dwudziestu motogodzinach. Jesteśmy już na dworze, żeby Wam zaprezentować, jak działa ta nasza blokada. Powiem tylko o cenie. Przygotowanie, przegląd zerowy, serwis taki, tak żebyście mieli go przygotowanego do jazdy, trzysta pięćdziesiąt złotych. W cenie oczywiście macie wymianę oleju plus olej dziesięć W pięćdziesiąt z Valvoline'a i możecie sobie zażyczyć również usługę blokady e, przepustnicy e, przy otwieraniu e, manetki gazu i to kosztuje sto pięćdziesiąt złotych dodatkowo, więc macie to jasno, fajnie pokaza-, e, pokazane. A teraz pokażę Wam i zaprezentuję, jak to brzmi, jak to działa e, i właśnie e, jak to blokuje.
Teraz Wam pokażę po rozgrzaniu silnika, bo to jest, trzeba robić na rozgrzanym silniku, jak, w jakim zakresie obrotów blokuje nam to i na każdym biegu nie będziemy mogli jechać szybciej niż nam obroty silnika pozwalają. Dzięki temu takiemu rozwiązaniu będziecie mogli na pewno bezpiecznie śmigać, rodzice będą na pewno spokojniejsi, że dziecko no, nie będzie musia-, nie, nie będzie mogło rozpędzić go do maksymalnej prędkości, więc blokujemy to obroty, blokujemy tu również prędkość maksymalną, bo pewnych, że pewnych, pewnej prędkości nie osiągniemy. Więc co? Ja przypominam, Kayo K dwa cały czas do kupienia na naszej stronie. Można dzwonić do mnie, ja mam na imię Arek, telefon w opisie, mail w opisie i z przyjemnością Wam pojazd przygotujemy, z-, ewentualnie zablokujemy, wymienimy Wam olej, zrobimy testy drogowe, bo uwielbiam testować Wasze pojazdy po to, żebyście mieli już naprawdę sprawdzone, przygotowane. Czasami jak wyjdą jakieś sytuacje, jesteśmy w stanie zareagować i dopiero wtedy ładujemy na auto i dostarczamy do Was. Przypominam, macie w cenie godzinne bądź dwugodzinne szkolenie dla osób początkujących, dla dzieci, tak żebyście umieli po szkoleniu u nas w naszym salonie, przy, na naszym placu, mogli odpalić go i konkretnie umieć już go eksploatować. Więc ja jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, cześć.